Tysięcy. Tak, dobra, teraz na pewno będę chciał już kupować bloon trapy wszystkie i tak dalej, bo dostaję nieźle. To mi się nie podoba. Czego ja nie mam takiej ściany? Znaczy nie wiem. Ja bym postawił jeszcze The Bigger One'a. The Bigger One'a. Mój stary El Primo, nie wiem. Jakiś damage tam robi. Zawsze coś. Tak. Na pewno więcej ich tutaj u góry bym chciał. Skąd mi się nagle... Dobra, w sumie mam perm. Spajki, dobra, tutaj same mają tego boosta. Aha, bo bad. Dobra, te wieżyczki są mocne. Ja bym zastopował to, a w sumie po co? Dobra, lecimy. Mam lekki problem. Dobra, wyjdę i wejdę po prostu, tak będzie prościej. Dobra, ale ja dostaję totalnie, halo. Tak nie powinno wyglądać. Dobra, co bym mógł postawić? DDT mnie niszczą, pancerzone. Spirit of the Forest. Ciebie bym mógł postawić gdzieś w jakimś miejscu dobrym. Tu nie ma takiego czegoś. O, tutaj jest mega dobre miejsce. Fajnie jakbyś widział camo, dobra, trudno. Zaraz ci dam camo. Naprawdę nie stać mnie na walone camo? Dobra, już mnie stać. Tutaj będzie kosić. W sumie mogę to kupić, czemu nie? To bym boostował tą farmę. No i tak w sumie jest git, dobra. Co jeszcze? Dlaczego ja tak dupę dostaję?
Dobra, ja w sumie mam problem ze sterowcami. Znaczy, nad czym ja myślę? Dobra. Zbuduję więcej tych panów. Tak, wiem, Ultimate w piąte tiery. Dajcie mi więcej, chcę więcej zapłacić. Dobra, budujemy więcej. Ty, bo body na mnie lecą, halo. Co tu się dzieje? Nie podoba mi się to. Nie chcę kupować Ray of Dooma. Dobra, w sumie czemu nie? Czego to ma 10 tych, aż co jest? Dobra, już bym zbierał. Gdzie chcę, żeby był Paragon? Tutaj. Chyba. Albo nie. W sumie nie, nie chcę, żeby... Gdzie jest moja myszka? Tutaj chciałbym by... Nie no, żeby nie tracił tyle zasięgu. Tutaj. Dobra. Teraz trzeba zbierać pełno hajsu. Kurna, ja mam problemy i to takie niemałe. Dobra, teraz ze sterowcami powinno być lepiej, jak go mam. Słyszałem, że dodadzą za niedługo paragon do samolotu. Może być bardzo ciekawy paragon. Z powodu takiego, że będzie strasznie mocny. Dlaczego poszłem pod tą ścieżkę? Nie wiem.
Czekaj. Kurna. Chciałem samolot postawić. Dobra. Dostaję mocno w dupę. Kolejną wioskę stawię. <laughs> Nie wiem, po co tak kupiłem, jestem głupi po prostu. Kurna, opancerzony bot. To może być złe. Dobra, jak sprzedam farmę, będzie już mnie stać na tego, nie? 76 koła, 56, 16. Tutaj to. Dobra, już powinno mnie stać. Raczej być... Nie, jednak nie. Dobra, teraz. Naprawdę? <laughs> Jaki skam. Co mogę sprzedać? Ty nic nie robisz praktycznie. Do it. Dobra, teraz będzie łatwiutko. Ta wieżyczka jest wkurzająca, że za tobą lata. Dobra, kolejna wieżyczka. Pik. I kolejna wieżyczka. Dobra, zaraz mi komputer wybuchnie. Jednak wyłączę tego autostarta i sprzedam na pewno tak. To sprzedam. To sprzedam. To sprzedam. To może w sumie zostać. To może mi dupę uratować kiedyś. To sprzedam. A to i tak nic nie robi praktycznie. To sprzedam. To stunuję mi sterowce i to sprzedam. Lagi są potężne. No dobra, jakim jestem skrętem totalnym. Uwaga. Powiem tyle. To jest przekozackie. Po prostu przekozackie to jest. Strasznie mocny jest ten paragon. Bez tych wieżyczek on ma 20 milionów. Ta wieżyczka ma 5 prawie.
Ten snajper ma 117, a ten ma 800. No dobra, sporo też ma. Powiem tyle. Bardzo mocny. Nie wiem, czy nawet nie najmocniejszy paragon w grze. Po prostu później go zbudowałem <laughs> dosyć bez tym skrętem. Ale no. Tak. Dobra. No to tak kosi totalnie teraz wszystko bezproblemowo akurat. Dobra, przebiję moją najwyższą rundę samym paragonem. Albo jednak nie. Nie no, jak on sobie z badami tak radzi, to... Albo w sumie może coś dobuduję. Lekkie problemy. Dobuduję na pewno... Nie wiem dlaczego akurat Ray of Doom, ale Ray of Dooma. Dobra. Dobuduję Mada. Nie, pod to poszłem. Lock in place również. Dobra, też pójdę w sumie. Czemu nie? Pierdziele, to nie jest w dupie to mam już. Kupię jeszcze Luganer pod dół chyba. Największy problem to ja mam ze sterowcami. Pod to pójdę. Okej, dobra. Teraz przecież przebiję tą rundę 169. Albo jednak nie. Zobaczę w sumie, bo mocno. Ty, ciężka jest ta runda, dlatego jej nie przeszłem. To jest 170. Dobra. Widzowie, do widzenia. Napiszcie, jak oceniacie Paragon w komentarzach. Bye jaja.